Łukaszu, chciałbym z tobą porozmawiać o czerwcowych komiksach wydawnictwa.
Kultura Gniewu.
Dokładnie. A jakie to są komiksy? Możesz powiedzieć?
Kalinka.
Mam.
Pierwszy tom nowej serii dla dzieci.
Dobrze, jest. Mhm. Co jeszcze?
Wiedźmun, drugi tom.
Mhm.
Też serii dla dzieci.
Tak, i też w sumie dodruk był pierwszego tomu, dlatego też tutaj pokazuję.
Tak.
Mhm. Co jeszcze?
Celestia.
Dokładnie, Celestia.
Bardzo gruby, obszerny komiks.
Mhm.
I prawdziwa bomba.
Tak.
Dosłownie w przenośni. Bardzo obszerny. No ja bym to nazwał taką książką historyczną.
A o tym jeszcze będziemy mówić.
Ogólnie.
Na razie pokazaliśmy, z jakimi komiksami będziemy mieli do czynienia. W kilku słowach przedstawimy, o czym one są i podzielimy się swoimi takimi spostrzeżeniami, uwagami, czy nam się one podobały, czy nie, ale już teraz chcę zdradzić, że wśród tych wszystkich komiksów znajdzie się co najmniej jeden, o którym nieraz usłyszymy, między innymi w podsumowaniach rocznych. Co nie?
Tak, tak, ja się z tobą bardzo zgodzę. Ale nie powiemy na razie, jaki to komiks.
A właśnie chciałem powiedzieć, i teraz weźmy się za niego, bo ja nie mogę się doczekać. Weźmy się za ten komiks.
Tak?
Tak.
Tak, zatem.
I co to jest za komiks?
Dobra. Dobra.
Powiedz, co to za komiks? To jest
Bomba.
Bomba, dokładnie. Za bombę odpowiadają autorzy między innymi Laowai. Czytałeś Laowai?
Nie.
Mhm. I w tym momencie stworzyli tekst o historii bomby atomowej. I Łukaszu i szanowni widzowie, w tym momencie chcę zrobić coś, czego ja raczej nie zdarzyło mi się zrobić podczas recenzji, omawiania jakiegoś komiksu. Teraz chciałbym pokazać zakończenie komiksu. 6 sierpnia 1945 roku bombowiec Enola Gay zrzuca na miasto w Japonii Hiroshimę ładunek wybuchowy, którego świat do tej pory nie znał. Letni poranek okazał się zabójczym dla kilkuset tysięcy Japończyków. Jest to najkrwawszy nalot podczas II wojny światowej. Jeden samolot z jedną bombą wystarczyły do zniszczenia miasta. I widok grzyba atomowego nawet jako ilustracji jest piorunujący. To robi ogromne, ogromne wrażenie. I skutki zrzucenia bomby są oczywiście dużo, dużo większe. Dlaczego pokazałem zakończenie? Ponieważ to zakończenie oczywiście my znamy z lekcji historii. O tym się mówi. Mówi się o przegranej Japonii ze Stanami Zjednoczonymi podczas II wojny światowej, więc to nie jest jakieś wielkie zaskoczenie. Natomiast O czym mówi ten komiks? Ponieważ on w ponad 400 stronach, on bardziej wyjaśnia, co się zadziało, w jakich okolicznościach powstała bomba atomowa. Jako najczarniejsza strona ludzkiego umysłu i geniuszu. Jest to drobiazgowa konstrukcja, czy drobiazgowa rekonstrukcja po prostu wydarzeń historycznych. I o tym jest ten komiks. Dlatego zdradzając zakończenie, tak naprawdę nie zdradziłem nic, czego nie wiedzielibyśmy. Ten komiks warto przeczytać, ten komiks warto mieć. Tak. Łukaszu, teraz ty możesz powiedzieć coś.
Ja powiem tak, ja się skupię przede wszystkim na emocjach, bo dla mnie to jest bardzo dobrze napisany horror. To jest horror. Od pomysłu, od pierwszych pomysłów ludzkości, ludzi, wybitnych naukowców, wybitnych umysłów, do przełożenia tego na eksperymenty z różnym mniej lub bardziej spektakularnym skutkiem, do przełożenia do tego w przedmiot, broń masowego rażenia, która zabija miliony, która powoduje niewyobrażalne męki, choroby, śmierć. No ogólnie to jest przerażająca historia. Historia osób związanych z tym projektem, rozpisana na wiele krajów, wiele żyć, wiele historii, wiele rodzin, wiele różnych przypadków, wiele różnych, jakby to powiedzieć, charakterów, wiele metod dojścia do celu. No, ja tutaj nie jestem historykiem, nie będę tutaj wymieniał dat, ale to, co mnie tutaj uderzyło, to mówię, to przede wszystkim te emocje. Emocje się wylewają tutaj niemal z każdego kadru. Czy tam kłótnie między tymi naukowcami, czy nawet to, że musieli ukrywać te tajemnice przed własnymi rodzinami, przed własnymi dziećmi, żonami, bliskimi.
A wiesz, co jeszcze mnie tutaj mocno zaskoczyło i to jest na bardzo duży plus, a mianowicie narracja. Kto tutaj jest narratorem? Przeczytam ostatni kadr komiksu. Dzisiaj 9 krajów posiada broń jądrową, która w międzyczasie stała się dużo bardziej niszczycielska. Arsenał światowy składa się z około 15 tysięcy pocisków. To 5 razy mniej niż w czasie zimnej wojny, ale wciąż wystarczająco, by kilkakrotnie unicestwić planetę. Myślicie, że moja historia się skończyła? A może dopiero się zaczęła? W taki sposób kończy się ten komiks. Narratorem jest Bomba. Tytułowa bomba. Niesamowicie to działa na emocje i nawet te ostatnie słowa bomby, one piorunują.
Ja bym uściślił jeszcze, sorry, że ci przerwę, uran, dokładnie, moim zdaniem uran.
Tak, dobra, uran. Mhm, uran.
Jako pierwiastek.
Więc cóż tutaj mogę powiedzieć więcej? Dla mnie to jest komiks obowiązkowy. Warto znać, warto wiedzieć. Dodatkowo jeszcze tak się złożyło, że w kinach lada dzień pojawi się Oppenheimer, który też mówi o bombie atomowej i jestem bardzo, bardzo ciekaw tego, ile z komiksu, ile z treści komiksu znajdzie się też i w tym filmie. Jestem bardzo zaciekawiony i powiem Ci, że dzięki temu komiksowi ja po prostu idę do kina, chcę zobaczyć ten film. Kolejny komiks Celestia Manuela Fiora. Powiem Ci, że stał się dla mnie wielkim wyzwaniem, bo podczas prezentacji zachwycałem się pięknymi ilustracjami tworzonymi gwaszami. Poetycko, onirycznie, jednocześnie monumentalnie oraz niepokojąco wyglądające plansze z pewnymi weneckimi kontekstami. Fabularnie komiks wrzuca nas na tajemniczą przestrzeń. Wielka inwazja przyszła od morza, rozlała się na ląd w kierunku północy. Wielu uciekło, inni znaleźli schronienie na małej wyspie w lagunie. Wyspie z kamienia zbudowanej ponad 1000 lat temu. I wyspa nazywa się Celestia.
I dla mnie to jest komiks drogi, bo obserwujemy tą dwójkę głównych bohaterów z okładki, jak podróżują po tym fantastycznym świecie. Któryś z tych bohaterów posiada niezwykłą moc, potrafi czytać w umysłach innych ludzi, że ten świat jest taki niby kolorowy, fantastyczny, piękny, a pod nim się kryje zawiść, gniew, walki pomiędzy różnymi stronnictwami i ogólnie jakby taka walka o władzę tutaj mamy.
Fajnie to wszystko przedstawiłeś. Jeszcze jedno zdanie dotyczące fabuły. Światem, a bardziej tym, co z niego zostało, rządzą telepaci. I wspomniałeś tutaj o dwójce bohaterów. Tak, jednym z nich jest Pierrot, a drugim jest Dora. I to ta Dora, ta kobieta, czyta w myślach i próbuje wyjaśnić pewne wydarzenia z przeszłości. I wplątują się przy okazji w śmiertelne niebezpieczeństwo. Komiks uznaję za trudny w odbiorze, bo Manuel Fior zaserwował nam komiks z pogranicza snu. I one się tutaj po prostu, pewne te rzeczywistości jakby rozmazywały. W pewnym momencie ja miałem trudność, czy to jest mara, czy to jest rzeczywistość, czy to jest to wyobrażenie telepaty. Z kadrów, Łukaszu, ja wyczuwam mnóstwo poetyki, psychoanalizy, między innymi napięcia seksualnego, filozofii. Komiks jest niezwykle dla mnie teatralny i on jest przedstawieniem świata właśnie, i to jest ciekawe, dystopijnego czy utopijnego. No tutaj można polemizować, uważam, i pod tym względem może być ciekawy, ale jest no niezwykle trudny.
Fajnie powiedziałeś, że to się tak rozmywa między jawą a snem. Nie wiemy, co jest naprawdę momentami, a co się dzieje tylko w śnie. To mnie zaciekawiło.
Mhm.
I to jest wiele tych dróg interpretacji.
Tak, ja skończę tę wypowiedź w taki sposób, że komiks przewrotnie uświadamia nam, że silniejsza od rozumu jest podświadomość. Kolejny komiks, czy może dwa komiksy, to jest z serii Wiedźmun Tomasza Samojlika. Jak wspomniałem, Słodki zapach potwora o zmierzchu, tom pierwszy mamy wznowiony.
Tak.
On wyszedł 3 lata temu i właśnie 3 lata musieliśmy czekać na to, aby otrzymać kontynuację. Przed wyprawą zbierz drużynę. I tak się zastanawiam, ile czasu będziemy musieli czekać, aby otrzymać trzeci tom. Najmniej spodziewany zwrot akcji.
Ponoć ma się ukazać jeszcze w tym roku, bo już materiały od autora zostały wysłane do wydawnictwa i prawdopodobna data wydania to jest jesień tego roku.
Mhm. No, to ciekawe, ciekawe. I bardzo trudne pytanie. Z jaką inną postacią może ci się kojarzyć?
Z Larą Croft oczywiście.
No tak, z Larą Croft. Oczywiście z Wiedźminem.
Wiedźminem Andrzeja Sapkowskiego.
Tak, mam tak, Andrzeja Sapkowskiego, ja mam tutaj grę.
Nie, przepraszam.
Oczywiście. Dlaczego? To jest pastisz Wiedźmina. Zabawna próba przedstawienia kilku ważnych zjawisk. Choć mamy aluzję do bohaterów, między innymi dzieł Sapkowskiego, to nie trudno zauważyć, że chodzi tutaj o coś zdecydowanie więcej niż tylko zmyślne napisanie parodii. Zobaczcie, strona 41. Zobacz, co ten potwór robi. Wygląda, jakby chronił te drzewka. I komiks no, jest z przesłaniem.
Tak.
Czyta się ten komiks tak naprawdę fajnie, jest nastrojowo, humorystycznie, ponieważ mamy mnóstwo tutaj aluzji do postaci z Wiedźmina, ale to, jak powiedziałem wcześniej, to tutaj jest zdecydowanie coś więcej. Tutaj chodzi o naszą cywilizację, o to, w którą stronę zmierzamy.
Bardzo fajnie mi się czytało, nawet nie wiadomo, kiedy mi minęła lektura tego komiksu, bo jest bardzo szybka. Rysunki bardzo mi się podobają Tomka Samojlika. Ten komiks dla mnie jest bardzo proekologiczny. Opowiada o tym, że należy dbać o przyrodę.
Bo tutaj jednym z wątków jest wątek tego, że co się stanie, jeśli ludzie nie zadbają o swoją planetę, którą zamieszkują i co może się stać w przyszłości, bo tutaj nie tylko mamy parodię fantasy, ale również bardzo mroczną wręcz można powiedzieć momentami wizję przyszłości, czyli wątki science fiction. A wszystko to połączone w fajnym miksie proekologicznym, pokazującym o to, że należy dbać o przyrodę, szanować zwierzęta, starać się być dobrym dla siebie i dla innych, szanować przyrodę. No co to bym jeszcze dodał? Mnóstwo fajnych interakcji między postaciami, sporo humoru, trochę walk, bardzo ciekawe potwory, które jak widać w wyobraźni Tomka Samojlika nie zna granic, bo kto by pomyślał, że można z królika stworzyć takiego potwora, a czy on jest tak naprawdę potworem?
Mhm.
No to tego nie zdradzę.
Mhm, dokładnie. I można płynnie teraz przejść do kolejnego, ostatniego komiksu, jakim jest Kalinka, ponieważ też trochę mówi o podobnych zjawiskach, podobnych rzeczach, o proekologii.
Kalinka. Tak.
Kalinka to bajka dla młodszego czytelnika. Kalinka to tytułowa dziewczynka kilkuletnia z pokolenia smartfonów, internetu i konsol, która przeprowadziła się z rodzicami na tak zwane odludzie. I w pewnym momencie w tajemniczym, ciemnym lesie dostrzega dżina, który może spełnić jej trzy życzenia. Dżin ten przedstawia się jako...
Dżin Parszywiec. No nawet tak wygląda dość parszywie, można powiedzieć.
Dokładnie. Tak.
Idealnie jest zobrazowany jego charakter.
O, dokładnie. I dobrze tutaj powiedziałeś. Idealnie zobrazowany jest jego charakter, ponieważ on oczywiście spełnia te życzenia, ale w taki parszywy sposób, czyli z niespodziewanymi konsekwencjami.
Złośliwy, tak.
I powiem ci, że ten komiks mi się lepiej czytało od Wiedźmuna. Może dlatego, że pomimo iż mamy tutaj też oznaczone jedynkę, że jest to pierwszy tom z kilku, to tak czy siak on jest zwarty. Tutaj mamy zakończenie i cała historia jest opowiedziana na łamach tych plansz. Dobrze mi się to czytało. Ciekawa historia dla młodszych i starszy też może ją sobie fajnie przyswoić.
Bardzo fajny jest pomysł o to, żeby tutaj tą historię umieścić w górach. Tutaj mamy, można powiedzieć, miastowych, nowych mieszkańców, którzy za sprawą nowej pracy mamy głównej bohaterki musieli tutaj zamieszkać i ta główna bohaterka sądzi, że to jest tylko takie chwilowe pomieszkiwanie, mieszkanie tam przez kilka tygodni, a jej rodzice jeszcze nie uprzedzili, że w związku z pracą jej mamy związaną z przyrodą tutaj, z tym otoczeniem całym, że ona tutaj już, że oni na stałe tutaj zamieszkają. Ogólnie bardzo mi się podoba. Też tutaj mamy proekologiczne przesłanie. Mamy to, że należy dbać o przyrodę, ale bardzo fajny jest tutaj położony nacisk na szacunek dla starszych osób, na ich ciężką pracę i to taki szacunek, że coś takiego mamy jakby konflikt pokoleń, ale z takim nauką, coś takiego, jakby to powiedzieć, nauką, która płynie z doświadczenia. Że tutaj główna bohaterka Kalinka uczy się opieki nad tym pieskiem tutaj fantastycznym i uczy się tego, że należy się słuchać starszych, mądrzejszych, ale również trzeba czasami brać sprawy we własne ręce i nie tyle zbuntować się przeciw światu, ale starać się pomagać w poszanowaniu przyrody i w ogóle tego świata. Mieć dobre kontakty między ludźmi a zwierzętami i przyrodą.
Dobrze, i w tym sposobem omówiliśmy 4 komiksy, czy 5 komiksów od Kultury Gniewu.
Ja się cieszę w ogóle z tego pakietu od Kultury Gniewu za czerwiec, bo tutaj naprawdę mamy rozstrzał gatunkowy ogromny. No mówię, tak jak wspomniałeś, począwszy od Bomby, która jest taką encyklopedią historii wręcz, poprzez tytuły dla dzieci i poprzez tytuły dla fanów fantasy. No, bardzo duży rozstrzał, dla każdego coś dobrego. Zapraszamy do czytania, do komentarzy, do sekcji komentarzy, który z tych komiksów wam się podobał najbardziej. A może wy macie w ogóle inne zdanie niż my. Jesteśmy ciekawi.
I dajcie znać, który komiks jest na waszej liście zakupowej.
Dzięki.
Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.